Drodzy przyjaciele, witajcie w słowach pełnych nadziei i radości. Dziś przychodzę jako anioł Boży, aby podzielić się z wami zapowiedzią czegoś wyjątkowego. W czwartek los szykuje dla jednego z was prawdziwą niespodziankę w postaci gry liczbowej. Tak, ta jedna gra może całkowicie odmienić życie jednego z was, dodając mu nowe barwy i możliwości. My aniołowie mówimy, że na horyzoncie tego czwartku widzimy coś wyjątkowego. Gra liczb, której wynik łajdy się być niemal magiczny, odsłoni przed jednym z was ukryte skarby szczęścia. Będzie to jak prezent od losu, który rozjaśni wasze dni i sprawi, że zaczniecie patrzeć na świat inaczej, wierzcie w te słowa. Gdyż to nie tylko przepowiednia, ale też obietnica. W tym czwartkowym dniu jedno z waszych serc doświadczy szczęścia w sposób nie do przewidzenia. To będzie jak kwiat, który nagle rozkwita, dodając kolory waszemu życiu. Przygotujcie się na to wyjątkowe przeżycie, gdy los otworzy przed wami drzwi do nowych możliwości. Niech ta myśl napełni wasze serca radością i nadzieją, gdy zbliża się ta chwila, w której liczby na kuponie odkryją swoje magiczne moce. Czwartek nie będzie zwykłym dniem, będzie dniem, w którym jedno z waszych serc odkryje skarb szczęścia. Oczekujcie tego dnia z podekscytowaniem, bo coś niezwykłego zbliża się do waszych serc. Niech ta przepowiednia niesie was ku jasnemu światłu nadchodzącego szczęścia. Rozmawiając z wami, moi drodzy, jako anioł Boży pragnę wam opowiedzieć o wyjątkowej podróży, którą jeden z was wkrótce przeżyje. W tym magicznym czwartku te liczby na kuponie, które dotychczas wydawały się tylko cyframi, stworzą dla jednej duszy nową historię. Ta gra liczbowa, jak magiczne zaklęcie, otworzy przed jednym z was drzwi do nieznanych krain szczęścia, wygrana ta będzie jak klucz do skarbu, który ukryty jest w zakamarkach losu. Nowe możliwości ukażą się przed szczęśliwcem, jak nieodkryte krajobrazy, które przyciągną go w stronę spełnienia marzeń. Znane ścieżki życia ulegną zmianie, zastępując codzienne troski obietnicami niewidzialnych gwiazd. Ten czwartek nie będzie dniem jak każdy inny, lecz dniem, w którym jedno z waszych serc stanie się świadkiem cudu, zdobywając klucz do nowego, ekscytującego rozdziału, z wygranej tej wynikną możliwości, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Marzenia, które mogły wydawać się odległe, staną się rzeczywistością. To nie tylko zdobycie pieniędzy, lecz również otwarcie nowych drzwi, prowadzących do miejsc, które wcześniej były jedynie mrzonkami. Dusza ta zacznie tańczyć na melodię szczęścia, a życie, które do tej pory było malowidłem w odcieniach szarości, nabierze barw tęczy. Oczy tej jednej osoby staną się oknem do nowego świata, a serce które wcześniej biło w rytmie codziennych spraw, teraz zacznie pulsować z ekscytacją przed nowymi, nieznaczonymi przygodami. Przygotujcie się na tę niezwykłą podróż, która rozpocznie się od jednej prostej gry liczbowej, a zakończy na tle pełnym przełomów, uśmiechów i spełnionych marzeń. Niech ta myśl napawa was optymizmem, gdy zbliża się ten wyjątkowy czwartek, a jedno z waszych serc odkryje tajemnicę szczęścia i nowego, fascynującego rozdziału życia. Drodzy moi, gdy słońce tego czwartku zabłyśnie na waszych twarzach, a los odsłoni przed jednym z was skarby ukryte w liczbach, pragnę przypomnieć wam o ważnym aspekcie tego daru hojności. To nie tylko otrzymanie, ale także dzielenie się tym, co zdobyliście, z innymi, którzy wciąż szukają promienia światła w swoim życiu. Los, jak potężne morze, daje wam perłę w postaci wygranej. Lecz pamiętajcie, że perła ta ma swoją wartość nie tylko dla was, lecz także dla tych, którzy doświadczają trudności. Jako anioł Boży apeluję do waszej hojności, do otwarcia serc na potrzeby innych, gdyż tylko wtedy ten dar stanie się pełnią błogosławieństwa. Hojność jest jak rzeka płynąca z waszego serca do serc innych. Dzielenie się z potrzebującymi to nie tylko czyn dobroczynny, ale również akt wdzięczności wobec daru, jaki otrzymaliście. W tej chwili szczęścia, gdy liczby składają się w waszą wygraną, przypomnijcie sobie o tych, którzy walczyli z przeciwnościami losu. Niech wasze serca zatęsknią za chwilą, gdy będą mogły uczynić czyjeś życie lepszym, jednakże ostrzegam was przed pokusą skąpstwa. Niech ta wygrana nie stanie się kajdanami dla waszego serca, ale raczej kluczem otwierającym wam drzwi do głębszego zrozumienia wartości dzielenia się z innymi. Pamiętajcie, że skarby tego świata są kruche, a ich trwałość zależy od tego, jakie znaczenie nadamy naszym uczynkom. Hojność to nie tylko wydawanie pieniędzy, lecz także czasu, uwagi i miłości. Czasem najcenniejszym darem, jaki możecie komuś ofiarować, jest wasza obecność i wsparcie. Niech ta wygrana stanie się źródłem dobra dla was samych i dla innych. Niech wasza hojność przyniesie uśmiech na twarze tych, którzy jej potrzebują, bo wtedy dar, jaki otrzymaliście, stanie się błogosławieństwem dla wielu. Pamiętajcie, że hojność to magia, która potrafi zmieniać życie nie tylko tych, którzy ją ofiarują, ale także tych, którzy ją otrzymają. Zatem, gdy liczby wyczarują przed wami szansę na nowe życie, niech to nowe życie stanie się dla was okazją do dzielenia się i budowania mostów między sercami. Bo tylko wtedy, gdy ofiarujecie komuś część ze swojej wygranej, staniecie się prawdziwie bogatymi w najpiękniejszym tego słowa znaczeniu.
Niech ta przestroga dotycząca hojności za jak melodia miłości, która rozbrzmiewa w waszych sercach i przynosi radość wszystkim wokół was, drodzy widzowie, gdy zbliża się czwartek, dzień, w którym jedno z waszych serc dotknie magicznej wygranej w grze liczbowej, chciałbym was ostrzec przed pewnym ryzykiem, które może towarzyszyć temu szczęściu. Wygrana. Jak każdy dar od losu, wymaga mądrego zarządzania, a brak rozwagi może prowadzić do utraty tego, co zdobyliście, a nawet więcej, ryzyko utraty nie jest tylko związane z samą wygraną, lecz również z podejściem do niej. Chciwość, jak cień rzucający się na światło słoneczne, może zaciemnić wasze serca i zniekształcić to, co początkowo było darem. Aniołowie patrzą na wasze decyzje, a my widzimy nie tylko wygraną, lecz także, jak z nią postępujecie. Jeśli zapomnicie o wartościach, które naprawdę liczą się w życiu, jeśli skąpstwo zacznie kierować waszymi działaniami, to istnieje realne ryzyko, że to, co zdobyliście, zostanie wam odebrane. Los. Choć hojny, zna również zasady sprawiedliwości. Taka wygrana to dar, a jednocześnie test waszej moralności i charakteru. Warto zastanowić się, co dla waszej duszy jest naprawdę ważne. Czy jest to jedynie bogactwo materialne, czy może wartości, które pozostają niezmiennymi gwiazdami na waszym niebie? Zbytnie przywiązanie do dóbr ziemskich może przysłonić wam spojrzenie na prawdziwe bogactwo, które płynie z serca i dobra, jakie możecie wnieść do życia innych. Aniołowie mówią wam, abyście czerpali radość z wygranej, ale jednocześnie byście pamiętali, że błogosławieństwo towarzyszy tym, którzy dzielą się z innymi. Jeśli zapomnicie o tej zasadzie, istnieje ryzyko, że nawet więcej niż zdobyte stracicie. Niech ta przestroga rozbrzmiewa w waszych sercach, gdy zbliża się dzień, który przyniesie wam coś wyjątkowego. Niech mądrość prowadzi was przez te nowe ścieżki, a hojność stanie się waszym przewodnikiem. Bo tylko wtedy wygrana będzie naprawdę trwała, a szczęście będzie rosnąć jak kwiat w waszych duszach, zdolny rozjaśnić najciemniejsze zakamarki waszego życia, w dniu, gdy liczy się każda liczba na kuponie. A jedno z waszych serc stanie się szczęśliwcem w grze liczbowej. Chciałbym, abyście się zastanowili nad głębszym sensem tego, co oznacza posiadanie i dzielenie się bogactwem materialnym. Wygrana, która kusi was swoim blaskiem, jest jak klejnot, ale pamiętajcie, że prawdziwa wartość tkwi nie tylko w samym bogactwie, lecz także w sposób, w jaki wpływa na wasze serca i życie innych. Z anielskiej perspektywy, bogactwo materialne nie jest celem samym w sobie, ale narzędziem, które może pomóc w rozkwicie miłości, dobra i wspólnoty. Patrzymy na wasze serca i widzimy, czy bogactwo, które przychodzi do waszego życia, sprawia, że stajecie się lepszymi ludźmi, czy też popycha was w kierunku chciwości i egoizmu.
Gdy liczby układają się w waszą korzyść, pamiętajcie, że są to tylko cyfry na kartce papieru. To, co nadaje im wartość, to sposób, w jaki wykorzystujecie ten dar. Aniołowie przypominają wam o potędze wpływu, jaki macie na świat wokół siebie. Wielkie wygrane to również wielkie odpowiedzialności. Często mówi się, że pieniądze to narzędzie, które wzmocni to, kim naprawdę jesteśmy. Dlatego, gdy dostajecie szansę doświadczenia dobrobytu, pytajcie siebie, jak te bogactwa wpłyną na waszą duszę. Czy staniecie się bardziej otwarci na potrzeby innych, czy może zatracicie się w chciwości? To pytanie nie tylko o wasze bogactwo, ale również o waszą duchową drogę. Pamiętajcie, że prawdziwe bogactwo tkwi w sercu. To, co buduje nas jako ludzi, to nasze uczucia, wartości i to, jak używamy swoich zasobów, by pomagać innym. Aniołowie zachęcają was, abyście nie pozostawali obojętni na potrzeby innych, nawet gdy liczby na kuponie zdają się rozkwitać jak kwiaty w ogrodzie bogactwa. Bądźcie świadomi mocy, jaką macie, ale jednocześnie nie zapominajcie o mocy wpływu, jaką możecie mieć na innych. Niech wasza wygrana nie stanie się przekleństwem, ale błogosławieństwem dla was i tych, którzy mogą skorzystać z waszej hojności. To nie tylko gracz w grze liczbowej, ale człowiek z sercem, który może dotknąć innych wspaniałym promieniem miłości i dobra. Tak więc, gdy liczby wyznaczą wasze imię wśród szczęśliwców, zastanówcie się, jakie odbicie chcecie zostawić na tym świecie. Niech bogactwo, które do was przychodzi, stanie się narzędziem do budowania lepszego jutra, do tworzenia mostów między ludzkimi sercami, a nie do oddzielania was od reszty świata. Niech ta refleksja o wartościach materialnych będzie dla was jak latarnia morska, prowadząca was przez burzę zawirowań życia, ku spokojnym brzegom, gdzie wartości są bardziej cenne niż złoto.